Szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Hiroszima zobaczyła światło jaśniejsze niż słońce. W jednej sekundzie ludzie dosłownie odparowali, zostawiając na murach wypalone cienie, jedyne świadectwo ich istnienia. Chwilę później przyszła fala uderzeniowa. Domy rozpadły się jak z papieru, szyby cięły jak noże, a całe miasto stanęło w płomieniach. Asfalt topił się pod stopami, a ci, którzy patrzyli w stronę wybuchu, tracili wzrok natychmiast. Najbardziej wstrząsające były minuty po eksplozji. Tłumy poparzonych ludzi chodziły w ciszy, z wiszącą skórą, która zwisała z ramion jak mokra tkanina. Wielu szło do rzeki, żeby ugasić ból. I tam umierało. Nad miastem zaczął opadać czarny deszcz. Toksyczne krople pełne sadzy i promieniowania, które zatruwały wszystko, czego dotknęły. Ci, którzy przeżyli sam wybuch, zaczynali umierać w kolejnych godzinach i dniach. Włosy wypadały im garściami, pojawiały się krwotoki, skóra ciemniała od popromiennych oparzeń. Hiroszima praktycznie przestała istnieć. W jednej chwili zniknęły rodziny, pokolenia i całe dzielnice. To był moment, który pokazał światu, jak wygląda naprawdę nowoczesne piekło.